Siemanko, ja jestem Chubercik, a zaraz zobaczycie moje trzy podejścia, trzy, trzy, nie wiem jak to widać, bo nie widzę. Mm, zaraz zobaczycie trzy podejścia yy, trzeciej nocy Five Nights at Freddy's. Tak więc miłego oglądania. Podejście pierwsze. Siemanko, ja jestem Chubercik, a oto Let's Play Five Nights at Freddy's dwa. Zaczynamy. Po co gadać? Dobra, trzecia noc, która mi się poprzednio dwa razy nie udała, a za trzecim razem nie wiem, jakby się to skończyło, bo... Bo powiedziałem o tym w poprzednim odcinku pod sam koniec. Dobra, niech koleś sobie do mnie gada, dzwoni, robi co chce. I tak go nie słucham.
Uh, hello, hello. See, I told you you wouldn't have any problems.
Hello.
Did, uh, Foxy ever appear in the hallway? Probably not. I was just curious. Uh, like I said, he was always my favorite. They tried to remake Foxy, you know. Uh, they thought the first one was too scary, so they redesigned him to be more kid-friendly, put him in kids' codes uh, to keep the toddlers entertained, you know.
Dobra. Gdyby tylko ten cholerny music box nie istniał, to by było o wiele łatwiej. Bo by wystarczyło patrzeć, czy oni nie idą naprzeciwko ciebie.
But kids these days just can't keep their hands to themselves. The staff literally had to put Foxy back together at the end of every shift.
O, już tam jest, tak? Już oczywiście, że tam jest ten wilk.
Eventually, they just stopped trying and left him as some kind of take apart, put back together attraction.
Dobra.
Now he's just a mess of parts. I think the employees refer to him as just the Mangle.
Albo się poruszył, albo sobie poszedł.
Uh, oh, hey, before I go, uh, I wanted to ease your mind about any rumors you might have heard lately.
Poszedł sobie. No i fajnie.
Uh, you know how these local stories come and go and seldom mean anything.
Czy fajnie dla mnie?
I can personally assure you that whatever is going on out there, however tragic it may be, has nothing to do with our establishment.
Jeszcze pięć godzin.
It's just all rumor and speculation, people trying to make a buck, you know. Uh, our guard during the day has reported nothing unusual, and he's on watch from opening till close. Okay, well anyway, hang in there and I'll talk with you tomorrow.
Znowu on. Balloon Boya nie ma. Flashlight już poszedł. Ojeju. Oj, poszedł ten, ten. Króliczek poszedł, no tam jest. Dobra. O, Chica jest. Ta stara, bez urazy.
Mhm. Tam się coś poruszyło. Albo raczej nie. Mhm, ale czego ta Chica ode mnie chce? Zobacz, nie ruszę się. O, Bunny. Znaczy Bonnie. Uff, whatever. Słyszę Balloon Boya. Shit, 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 shit. Nie patrzę. Dlaczego? O, minigame. W A S D. O. Masz. Masz, masz, masz. Masz, masz, masz. I ty tam masz też. Ty tam coś jedzie, a samochód. Ty co jest? Nie mogę się poruszać. Czy mogę, ale bardzo wolno. Ty no co jest? Te dzieci umierają. Ej no. Co tam wysiadło? Z samochodu. Co to? Aha. No dobra, to wiele wyjaśnia. Podejście drugie. Cześć. Co długo? Co robić? Ja zrobić. Ja właśnie to Nie, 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 no tak, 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 nie, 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 Jaka książka? Jaka książka? No.
I ostatnie podejście trzecie. Mhm. <clears throat> Już. Uff. Trzecia w nocy. I cóż, trzy kreski baterii. Więc z prądem mamy dobrze. Uff, ale jak ja nie znoszę tej gry. Znaczy, fajna jest, lubię ją bardzo, ale nie w tym sensie jej nie znoszę. Inteligentni ludzie zrozumieją, w jakim sensie. Chociaż jeśli trzecia noc jest już taka na propsie. Żartujesz? Przeżyłem. Ty. Ja to jednak umiem. Dobra. Jest po prostu genialnie. Przeżyłem atak tego królika. O, Chica jest w szybie. To niedobrze akurat.
Czwarta rano, dawaj. Ziomek. No, co tam stoi? No jasne. Te dwa głąby. Już tylko jeden. I podejrzewam, że Chica stoi gdzieś tu blisko. Blisko. Tu też przetrwałem. Yeah. O to chodzi. Dobra. Idź sobie, króliczku. Ty, to skoro teraz przetrwałem, to czemu wcześniej nie mogłem? Shit. Chyba dlatego właśnie. Dobra. Żyję. Błagam cię. Piąta rano. Dawaj, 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 dawaj. Dasz radę. Wierzę w siebie i ciebie. Czyli w siebie i tak. Nadal. <clears throat> No, dawaj, Chica. Czemu te stare zwierzęta? Yeah. Od razu wychodzą. W takim sensie, że one nie czekają, aż maskę założę, tylko dopiero jak przyjdą, to mam maskę zakładać. To jest trochę nie najlepiej. No dawaj, piąta rano, człowieku. No co ja robię? Świetnie. Trzecia noc poszła. Jej, easter egg. Ale ten easter egg już znamy chyba. Cześć, Bonnie. Cześć, Chica. Cześć, Freddy. Dobra, jednak nie znamy. A to nie jest Golden Freddy przypadkiem? It's me. Dobra. Mimo wszystko będę już kończył. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Narka.